Dzień 20. Modlitwa dziękczynienia. Dziękujcie zawsze za wszystko Bogu Ojcu w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Boże Ojcze, staję dzisiaj w Twojej obecności. Wierzę, że jesteś Ojcem czułym i troskliwym, wiernym i godnym zaufania. Pragnę podziękować Ci, że jesteś obecny w moim życiu. Dziękuję za Twoją obecność w tym, co jest zwyczajne, codzienne w moim życiu. Dziękuję Ci za Twoje prowadzenie na drogach życia. Dziękuję za życie, które jest Twoim darem. Dziękuję za moich rodziców, rodzeństwo, bliskich. Dziękuję za każdą osobę, którą postawiłeś na drodze mojego życia. Szczególnie za te osoby, które ukazały mi, jak żyć, jak wierzyć, jak odnajdować drogę mojego powołania. Dziękuję, Boże, także za każde Twoje napomnienie, które przyczyniło się do mojego wychowania. Staję dzisiaj w Twojej obecności i dziękuję także za to, co było trudne, czego wtedy nie rozumiałem, to, czego dzisiaj nie rozumiem. Dziękuję. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją miłość.
Jak często dziękujesz innym ludziom? Żyjemy dzisiaj w takim świecie, gdzie wiele ludzi podchodzi do życia bardzo pretensjonalnie. Mnie się należy, należy. Jeżeli ktoś mi coś nie uczyni tak, jak ja chcę, to nawet jestem w stanie żądać odszkodowania.
Czymś innym jest postawa dziękczynienia. Jakże inaczej by wyglądał świat, gdybyśmy potrafili dziękować. Modlitwa dziękczynienia otwiera nas na prawdziwy rozwój życia duchowego. W Piśmie Świętym znajdujemy wiele przykładów i świadectw modlitwy dziękczynienia. Na przykład święty Paweł swoje listy zaczyna od modlitwy dziękczynienia, nawet wtedy, gdy znajdował się w więzieniu. Pismo Święte uczy nas, że możemy dziękować w każdych okolicznościach, gdy jest nam radośnie, gdy przeżywamy trud, ale również wtedy, gdy cierpimy i jest nam smutno. To jest oznaka głębi życia duchowego. Umiejętność stanięcia w dziękczynieniu. Jak się modlić tę modlitwą? Otóż możesz modlić się dziękując za życie, za twoje życie, za rodzinę, za pracę. Możesz dziękować za dzień, który rozpocząłeś albo który zakończyłeś, zakończyłaś. Możesz dziękować za dary, talenty, które Bóg tobie daje. Możesz dziękować za przyjaciół. To jest modlitwa dziękczynienia, ale najpiękniejszym motywem do tego, żeby stanąć w dziękczynieniu, jest dziękczynienie za obecność Boga. Podziękuj za to, że Jezus Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat. Za Jego Matkę, Maryję, za świętych, za działanie Ducha Świętego. Modlitwa dziękczynienia otwiera nas na głębie życia duchowego. Zachęcam Cię, abyś dzisiaj spróbował znaleźć, spróbowała znaleźć 10 motywów, za które chcesz podziękować Bogu.